No to co, cześć, witam was w odcinku dzisiaj. Sprawdzę. Universal Guardians Alpha. Czyli gra typu Tower Defense, w której bronimy się przed falami czegoś. Dawno się nie odzywałem, nie będę oszukiwać, że przy komputerze ostatnio nagrywałem chyba, nie wiem, wczoraj? Tak, wczoraj, nie, przedwczoraj, no. W sobotę nagrywałem ostatnio wam odcinek. Ale to też był taki odcinek, gdzie niewiele mówiłem, bo nie wiedziałem sam co, nie? Zapomniałem po trzech miesiącach. W trzech miesiącach, jak w trzech miesiącach. Po trzech tygodniach. Dobra, jak się obudujemy? Tutaj chyba jest, startujemy, więc sobie postawimy za chwilę naszego... No to jest akurat startowa jednostka. On w ogóle on chyba miał jakiś rework. Nie wiem. Ale ogólnie gra fajna, co prawda nie postawimy go na trawie, bo się nie da, ale możemy go postawić. O Boże, zepsułem. Dobra, za chwilę sobie załatwię go. Tu muszę go postawić. No, no świetnie, zajebiście. Jeszcze lepiej go postawiłem teraz niż wcześniej. O, dobra, coś tam bije. Co prawda będę musiał go jeszcze ulepszyć tutaj. Bo gówno. Nie stać mnie na to, no cóż. Będę musiał kombinować. Może sobie tego jednak Survivora tu kupię? Nie wiem sam. Ty, ładnie on wygląda. Dziwnie? Nie. Czy ładnie, czy dziwnie? Nie, nie wiem sam. Tak niby ładnie, ale też dziwnie lekko. No czemu nie? Postawimy sobie i za chwilę go ulepszymy. Nie zmienia się jakoś mocno, ale może to będzie jakiś limitowany skin? Kto wie? Nie no, pewnie jakieś gówno do kupienia za najtańszy. No i jeden przejdzie, no ale cóż. Nie się... Aha. No dobra, teraz będzie lepiej. Kupiłem mu hełmik. Może się uda? Ja wiem, w sensie no powinno. A, bo ja tego nawet ulepszonego nie mam. Więc będzie ciężej, ale w sumie jak dostawimy tego może. Jeszcze tu dostawimy, no będzie, raczej da radę. Raczej się uda. Nie no dobra, mówię, że raczej się da, ale tymczasem przegrywam. Ładnie wygląda ten Survivor, w sensie ja się nie, nie wiedziałem, że on będzie miał taki efekt. Czy ja to nagrywam w ogóle? Tak, nagrywam, na szczęście. Jakby się okazało, że tego nie nagrywam, tylko mówię do siebie przez ile? sześć minut, to bym się lekko zdenerwował. I odcinka by nie było pewnie przez kolejne dwa tygodnie, bo by mi się nie chciało. Nie będę oszukiwać, że no, to nie wygląda najlepiej. Wręcz najgorzej.
Jeśli magicznie to przeżyję, to wygramy. Tak mi się wydaje, że wygramy, no. Chyba, tak, chyba da radę. Tak mi się wydaje, że to już będzie to. Ale chyba Outlawy powinny dać radę odbić to. Tak mi się wydaje. Skipniemy sobie. W sumie nie powinienem tego skipować. Oj, nie powinienem, za chwilę pewnie tego pożałuję. Dobra, wydaje mi się, że raczej damy ra- radę. Chociaż powiem wam, że to jest sprzeczna sprawa, bo mamy szansę, ale też z tego co widzę, to jest to ciężkie. Chyba do dwudziestego gramy, do dwudziestego wave'a i koniec. Tak mi się wydaje, nie, nie wiem to na pewno, ale tak mi się wydaje. Ogólnie w Tower Defense Simulator ostatnio w ogóle eventów nie ma, nie? Powinny by być. Ech, plącze mi się język teraz. Dobra, powinny być, jak to się mówi, po walentynkach. Coś nowego, takiego kolejny Battle Pass, nie? Nie ma nic, więc tak średnio. W sensie mnie się to ogólnie nie podoba, bo powinno coś być, żeby zachęcić osoby do gry. Jakiś, nie wiem, nowy event. Tego Patryka, coś tam jest, S T Patryk, jakoś tak. Zazwyczaj w grach to jest to. Tego repli-, replikona, jakoś tak to się mówi. To coś od tęczy. Tak mi się wydaje. Ta koniczynka, coś tam, jakieś symbole takie. Czy ja poszedłem na normala, czy to jest... O co tu chodzi? Nie, Dawn of the Apocalypse. Nie, to jest to, tak? Czy nie to? Nie wiem, sam zostaję. A, w ogóle mam tu jeszcze snajpera, mogę sobie go... O, dobra. Wygraliśmy to także no. Dziękuję wam za oglądanie chyba. Nie powiem, że ładnie to wygląda i w sumie chyba będzie na miniaturkę. Co prawda już przeszkadza mi ten napis. No ale nie wiem, no nic z tym nie zrobię, niestety. Bo tak może? No coś takiego. Dobra, będzie ładnie, pokombinujemy coś. Także do zobaczenia w... nie wiem kiedy. Kiedy się zobaczymy, no pewnie jakoś w przyszłym tygodniu myślę, że coś się ogarnie. No będę miał czas, więc no, do zobaczenia.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.